Ja pozwolę sobie zacząć nasze spotkanie już kolejne w ramach działalności Centrum Leczenia Szpiczaka, które, jak Państwo wiecie, od paru lat przy Klinice Hematologii działa. Dzisiaj mamy bardzo znamienitych gości, bo z Kliniki Neurologii przyszła pani doktor Monika Ostrowska, która z nami współpracuje od kilku miesięcy, ale dowiedziałem się, że przechodzi do innego ośrodka. Niemniej jednak bardzo cenimy sobie współpracę z Kliniką Neurologii i pani doktor będziemy prosić panią doktor o takie resume dotyczące diagnostyki i takiej terapii związanej z powikłaniami neurologicznymi, ponieważ no, hematolodzy używają bardzo często leków, które pomagają pacjentom ze szpiczakiem, ale też się zdarza, że są powikłania. Wśród nas jest też pani doktor, która jest równocześnie pacjentką i może coś powiedzieć o sobie, bo jest aktualnie świeżo po 8 kursach z Velcade'em, także chyba taka polineuropatia jest, tak się spodziewam. No więc właśnie, tak się spodziewam. Oprócz tego mamy naszego przyjaciela, który przyjechał z pediatrii, z Instytutu, z Zakładu Radioterapii Instytutu Pediatrii, dr Krzysztof Małecki. Bardzo dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie i podjąłeś się trudu. Współpracujemy od już kilku lat, mogę powiedzieć, i rzeczywiście ta współpraca jest bardzo dobra. Pacjenci bardzo są zadowoleni po Twoich terapiach. Pamiętam, że ostatnio mamy takiego wspólnego pacjenta, nie będę wymieniał nazwiska, ale jest w bardzo dobrej remisji po chyba 2 czy trzech kursach takiej radioterapii radykalnej. Miał też być doktor Bogdan Małkowski z Bydgoszczy, ale go niestety nie będzie, bo z powodów rodzinnych dzisiaj zadzwonił, że nie przyjedzie. Również przepraszam profesor Skotnicki, któremu nagle wypadł po prostu wykład w tutaj Centrum Dydaktycznym i go nie będzie. Na koniec poprosimy o takie kilkuminutowe podsumowanie na temat bólu pana Jacka Szczypkę z zaprzyjaźnionej firmy i powiedzenie no, paru słów na temat terapii przeciwbólowej. Ja jeszcze tak kończąc chciałem powiedzieć, że wczoraj odbyło się piąte już takie jubileuszowe spotkanie skiturowe, które było w Dolinie Roztoki i zgromadziło około 50 uczestników i no, jeden z naszych pacjentów, pan Mieczysław Krułęgowski, mogę powiedzieć nazwisko, bo to jest taka medialna postać, z tego skorzysta, jest obecnie w klinice w Katowicach, która przygotowuje go już do trzeciego przeszczepu szpiku. Mam nadzieję, że to się wszystko uda. Także ja już nie będę przedłużał. Bardzo dziękuję za przybycie i poproszę panią doktor o przedstawienie swojego wykładu.